20 września 2024 roku na rapy.pl wystartowała druga, bardzo wyczekiwana przez całe community edycja trybu EARTH SMP. Dla tych, którzy niezbyt są z tym trybem zapoznani, to już pokrótce tłumaczę. EARTH SMP to, tak jak sama nazwa wskazuje, tryb survival multiplayer, na którym cała mapa jest odzwierciedleniem prawdziwej mapy świata. Możemy tworzyć własne państwa, rozbudowywać je, zakładać sojusze i podbijać inne państwa. W dzień startu zebraliśmy się całą ekipą rapy i zagraliśmy. Po wejściu na serwer od razu tepnąłem się w losowe koordynaty na mapie świata. Pojawiłem się w Afryce, prawdopodobnie na Saharze, ponieważ wszędzie dookoła była pustynia. Praktycznie od razu zauważyłem przeciwnika, po czym okazało się, że było ich więcej. Ja mam dwóch na sobie.
Oj.
Po chwili uciekania udało mi się zdobyć pierwszego killa. Następnie Tobiasz jako lider założył nasze pierwsze państwo o nazwie WWA. Wybraliśmy taką nazwę, bo naszym planem było osiedlenie się na prawdziwych terenach Warszawy.
Dobra, Busz.
Dobra, mamy to, dołączono. Po dołączeniu do państwa przyszedł czas na wybranie pracy. Tak, nie przesłyszeliście się. Na tym trybie możecie wybrać sobie pracę, za którą po zatrudnieniu się i wykonywaniu określonych czynności będziecie wbijać poziomy pracy, za które będziecie dostawać dużo serwerowych dolarków. Ja postanowiłem wybrać pracę drwala. Następnie wszyscy poszliśmy trochę pokopać surowców, aby ulepszyć ekwipunek. I nagle stało się to.
Zdania.
Jakiegoś typa mam z innego państwa. W cave'y, w cave'y, w cave'y, w cave'y. No goni mnie, nie wiem, czy sobie poradzę, nie wiem, jakie ma itemy. A, full żelak, full żelak, full żelak.
Szkoda, że itemki straciliśmy tamte, bo już by było łatwiej.
Zabiłem full! Zabiłem full żelaznego typa. Dobra, ale co tak naprawdę jest głównym celem w tym filmie? Otóż na serwerze istnieje 5 specjalnych artefaktów, które są potrzebne do prowadzenia państwa. Jako cel postawiłem sobie zdobycie ich wszystkich i podkreślam tutaj słowo zdobycie, bo nie mogłem użyć rynku ani dobroci innych graczy, aby je pozyskać. Muszę je zdobyć tak, jakby zdobywał je zwykły gracz zaczynający rozgrywkę na tym trybie. Po przepaleniu żelaza i dorobieniu brakujących części seta wraz z całym państwem udaliśmy się na pierwszą strukturę i była to struktura łowcy. Na niej, aby zdobyć pierwszy artefakt, czyli skórę zombie, trzeba było zabijać moby ze spawnerów. Jednakże oczywiście nie było to takie proste, bo nie byliśmy jedynymi, którzy chcą ten item pozyskać.
Ej, ty!
Bij go, Busz!
O, uciekaj, uciekaj.
Proszę!
Zginął!
Zabiłem.
Let's go!
Essa.
Brawo, ty.
A, bo na mnie są.
To są homa.
No to ej, pomocy, pomocy, pomocy.
Miejsca tutaj.
Halo, halo.
O, co się stało?
No dwóch mnie goni, nie? Obok na łowcy, biegnę na łowcę. Spotkajmy się na łowcy.
Jesteśmy. Wbijamy w nich?
Jazda, jazda.
Tak.
Mamy go, mamy go.
Zabiję.
A, jazda!
Zabity.
Zajmijcie wszystkie spawnery, zajmijcie wszystkie spawnery.
Ja mam tutaj.
Dobra, ja tutaj będę stał, Wojtek idź do jakiegoś innego.
Typ diamentowy!
Wjeżdżają. Diamentowy cały.
Nie, połowa.
Wjechałem w niego! Aaaa, dawaj!
Połowa?
A!
Dobrze, dawać go, dawać go, dawać go.
Dwóch tu! Ja ginę. To wy w jakiś innych się wbiliście.
Zginąłem.
Smurf, uciekaj.
Uciekam.
Ja zginąłem też, zginąłem również.
Masz mój ten plot.
Zginąłem również.
Aj, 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 aj. O.
Bijemy go?
Ja zebrałem jakieś itemki.
Wjeżdżamy. Tak, dawaj PM. Uderz go, uderz go.
Ja go...
A pijem, jaka...
PM.
Jaki wjazd w nich! Ścieżki, ścieżki, ścieżki.
Jest, dobrze. Nie zroga, nie zroga.
Nice.
Knokuj mnie, mnie knokuj teraz PM.
Smalec.
Mnie PM knokuj.
Ja cię knoknąłem.
Aha, dobra.
Oj, oj, oj.
Mam go na wędce.
O, dostałem!
Wal go!
O, <laughs>
Zabiłem, zabiłem.
Nice.
o, mam diaksplata z niego.
Ej, za nami! Kto to był? Full diamentowy, full diamentowy, full diamentowy, Tobiasz!
No pomóżcie! Chodźcie tu, chodź Smurf!
Już idę z moim psem, idę. Już
Plecy mamy.
Nie da się tu podlewać.
się nie da podlewać. Smalec mnie zabił!
Podlejemy.
Pomóżcie!
Ale nie da lawy się wylać poza
Patrz go!
Ja umieram!
terenem Kitty.
Zginąłem.
Dawaj, Busz.
Zabiłem!
Proszę. Brawo, Busz.
Ja z łapki, ja z łapki,
Upadek.
O,
ja z łapki.
No, on...
diaksowy po lewej, diaksowy po lewej.
Oj. A oto on.
On ogarnia bardzo.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawajcie go.
W wodzie jest martwy, w wodzie jest martwy, jest nas więcej. To już go. Pijem na łódce!
Proszę mnie...
Pijem go jeszcze z łódki. Siadaj, Kubi!
No zero, potężną łapę 0,5.
No i Kubie... <laughs> Zabił Kubie.
Ej, ma zero!
I on ginie!
Patrz, patrz, utopił
No...
Utopił się!
się!
Utopił się!
Ale jajka.
Po chwili kilowania wróciliśmy na łowcę i napierak wydropił artefakt. Oczywiście ten artefakt był nam potrzebny do zajęcia terenu naszego państwa, dlatego nie mogłem go przyjąć i schować do Ender Chesta. Naszym kolejnym celem było zajęcie terenu państwa na terenie prawdziwej Warszawy. Mogliśmy to zrobić poprzez sprawdzenie koordynatów Warszawy na stronie mapa.rapy.pl. Gdy już je znaliśmy, to pobiegliśmy tam i zajęliśmy nasz teren. Oczywiście bez lekkich komplikacji obejść się nie mogło. Po prawej typy, dwóch typów, po prawej stronie.
Tak,
No to znowu oni.
Okej.
skracają, skracają, smurf.
To podbiegnijcie bliżej do nas.
Nie mam tarczy.
Do przodu.
Trzeba się odwrócić, pomóc.
Wjazd, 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 wjazd.
Dawajcie, dawajcie. Dostał.
A jest ich.
A.
Ale ich dużo jest.
Dużo, dużo, no.
Dwóch, nie bije dwóch.
Dawaj.
Wszyscy żyją? Gdzie jest Tobiasz?
Dawaj!
Po zajęciu terenu postanowiliśmy pójść na zrzut, który jest skrzynią z bardzo mocnymi i drogimi przedmiotami. Jako że było nas bardzo dużo, to nie mieliśmy większego problemu z kontrolowaniem terenu zrzutu. Niestety nie udało mi się niczego szczególnego zgarnąć, ale na przykład napierak zdobył aż dwa totemy. Po lekkim ogarnięciu terenu państwa poszliśmy na strukturę drwala, abym mógł zdobyć mój pierwszy artefakt. Jednak niestety nic nie dropiło, a przeciwników było dużo. Można nawet powiedzieć, że za dużo. Dużo typów. Dwóch typów.
Mówisz?
Ile żelaków? To jest z 10
Ale tam
O kurde, ty,
żelaków.
jest po lewo jest full diaksowy są przecież, ej.
diaksowy!
Ej, dawajcie tego deksa w enchantowany...
Widzę.
O kurde.
Nie,
Jestem z wami, jestem.
Dobra.
nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Cofamy, cofamy.
Cofka, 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 cofka.
Cofamy, cofamy.
Pamiętaj, każdego duela można...
Oj, oni gonią.
A oni nas gonią, ej!
A! Ja myślałem, że to wy.
Dawaj dopiero, klacz, dobrze.
Ja ginę jak coś.
O?
Serio?
Jak to?
Gdzie ty jesteś?
Nie, nie, ja już nie zejdę, jak coś niestety.
Widzę Busz, o kurde. Dobrze, spowolniłeś ich. Blokuję. O kurde.
Nie, nawet nie wiem.
Tak.
Daj mi kogoś
Koksy?
Nie.
Zginąłem.
Uuu!
Ajajajajaj. Dobra. Idę na strefę AFK. Dokładnie tak. Całą noc stałem na strefie AFK, bo zwyczajnie w tamtym momencie najbardziej mi się to opłacało. Darmowe klucze i dolarki zostanie w miejscu Giga Stonks. Po całej nocy miałem aż 5 kluczy czasu, więc sobie je otworzyłem. Z lepszych dropów wyleciał mi klucz epicki oraz kula wzmocnienia. Natomiast z później otworzonej skrzynki epickiej wyleciał mi miecz 4-1. Ogólnie po starcie przez następne parę dni nie nagrywałem, bo w dużej mierze moja gra była na wielu godzinnych streamach Tobiasza na kanale Rapy. W skrócie, co działo się w tym czasie. Założyliśmy drugie państwo, kolonię o nazwie Zimno, którego teren mieści się na Antarktydzie. Mocno ulepszyłem itemki i trochę pozabijałem. I w sumie tyle. A, jeszcze wygrałem na live Tobiasza miecz łowcy z boostem do obrażeń 31%, czyli no bardzo mocny miecz, o czym zaraz sami się przekonacie. Po kilku dniach postanowiłem wrócić do mojego zadania, jakim jest zdobycie wszystkich serwerowych artefaktów. Wydaje mi się, że tepniemy się może na Amerykę Północną. Naszym pierwszym artefaktem jest potrawa, czyli artefakt, który można zdobyć w strukturze farmerskiej. I mamy do tego miejsca jakieś 200 kratek, więc zaraz powinniśmy tu być. Okej, to jest to. To jest ogólnie młyn, z tego co mi się wydaje. Tak, to jest młyn. Z tego co mi się wydaje, tutaj wystarczy kopać o to. Tak. I to potrawa powinna nam się pojawić ogólnie w ekwipunku, jak zdobędziemy już, jak nam dropnie ogólnie. Z tego co widzę, jak na razie nie ma tutaj dookoła mnie nikogo, ale może się to równie dobrze zmienić. Bo tak jak mówiłem, każdego, dosłownie każdego da się na tej mapie znaleźć. Po chwili farmienia wróciłem na parę godzin na strefę AFK. Otworzyłem klucze, wiadomo. Po powrocie zdecydowałem, że udam się na inną strukturę, a mianowicie na górnika. Pomyślałem, że stal da się zdobyć najłatwiej, ponieważ jej cena była najniższa. Jest tutaj podobno jakiś gracz. O. Chyba awczy, nie będę go zabijał. Widać, że zaczyna grę dopiero. Jak widzicie, jest to druga struktura. Jest to struktura górnika, jak możecie się domyślić. I po tym, co wcześniej mówiłem. No i oczywiście, jak to górnik, no wystarczy kopać ten deep slate na całej strukturze i jest wtedy szansa na wydropienie itemku o nazwie stal, który jest oczywiście jeden z tych 5 artefaktów. Dobra, mamy coś. O! Jest stal. Okej. Dobra, wykupmy to do końca, ale można powiedzieć, że pierwszy itemek mamy. Wróciłem na farmę, aby zająć się kolejnym artefaktem, ale stało się to. Musimy sobie znaleźć inny. Tak? Tak? Okej, mamy dwóch gości. Dobra, jem koksa.
Dobra. Trzeba tak uciekać, bo 2 na 1 ciężko tu będzie cokolwiek zrobić. Udało się nam uciec. Po ucieczce po raz kolejny wróciłem na farmie i ponownie był tam przeciwnik, ale tym razem było to 1 versus 1. Co jest? Gościu jest tutaj. Dobra, mamy to. Ile on miał rzeczy? Co jest? Kolejny powrót, kolejna walka. Tym razem zbyt bliska. O, no i na trzech sercach zdechł, nie? Ja pierdzielę. Dobra. Po całej nocy awczenia mamy 4 klucze do skrzyni czasu, więc sobie na szybko otworzymy, bez animacji, żeby nie przedłużać. Gapy. Okej, zegar ochrony państwa, w sumie tego też nie miałem itema. Pocisk i perełka. Nice.
O! Nie, nie mogę tego przyjąć. Muszę sam to zdobyć. Zasady są jasne. Przynajmniej wiemy, że jest to możliwe, no spokojnie. O! Jest! Jest! Udało się. Dobra. Chowam to. Nice, mamy drugi. Potrawa. Dobra, dwa artefakty zaliczone. Teraz przyszedł czas na drwala. Po sprawdzeniu mapy zauważyłem, że praktycznie na każdym drwalu jest jakiś przeciwnik. Mimo to postanowiłem wlecieć. Woo! To jest jego państwo. Nie, nie bawię się w takie rzeczy. Nie bawię się w takie rzeczy. Na każdym, dosłownie każdym drwalu są ludzie. No więc ja spróbuję to jak najszybciej By the way, jak najszybciej zdobyć. EC. Mamy trzecie. Dobra, nice. W przypadku dwóch ostatnich artefaktów postanowiłem pójść w trochę inny sposób, a mianowicie zrzuty. W lucie ze zrzutów istnieje procent szansy, że którymś z itemów będzie surowiec państwa. Niestety nie miałem żadnej pewności, że będzie to pozostała mi sieć lub skóra zombie. Mimo to zaryzykowałem i opłaciło się. Jest! Mamy sieć! Okej. Podzielę się. Proszę. Sieć. Sieć. Dobra, mamy 4 artefakty. Został nam ostatni, czyli skóra zombie. Jako że oczywiście nie gram w moim państwie sam, to postanowiłem zawołać UHC Smurfa i pójść razem z nim na kolejny zrzut, aby mieć jeszcze większą szansę na zdobycie ostatniego artefaktu. Jednakże trochę się rozproszyliśmy w drodze na zrzut i zaczęliśmy się bić. A, jak uciekają.
Dobra, ogień. Dawaj. Kupuję, masz większy ten. Dawaj. Zabiję mu tarczę.
Pa, pa, pa.
O kurde.
Czekaj, oj, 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 uważaj, bo to jest ich kup, czy nie? Ty, ja myślałem, że ty wleciałeś tam na dół.
Nie, to nie jest ich kuboid.
No to ciśniemy ich, ty.
Kurde, jakie bomby. Plecy masz?
Ty, ja nie mam tego. Noka w ogóle.
Ty, ten kupa tam na dół skoczył, walimy za nim perłę?
Patrz, ja zabiję typa.
Wal, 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 ja go zabijam też.
Lecę do ciebie, lecę do ciebie, lecę do ciebie.
Dawaj, dawaj, bo nie dorabiam.
No, trochę nam te walki zajęły i niestety zrzut nam przepadł. Jako że miałem home'a na strukturze łowcy ze startu, to postanowiłem tam wrócić i o dziwo po dosłownie 2 minutach farmienia udało się zdobyć ostatni artefakt. Was, widzowie, zapraszam do gry, bo zdobycie tylko jednego z tych artefaktów, które zgarnąłem w tym filmie, gwarantuje wam zajęcie terenu waszego własnego państwa na EARTH SMP na rapy.pl. Do następnego, siema!